Znajomi podziwiają twoją mocną głowę? A może po prostu odczuwasz dumę, że potrafisz wszystkich przetrzymać, wypić więcej niż inni? A może to już przeszłość? Może tak było kiedyś? Może teraz już tak nie potrafisz? Może teraz pijesz mniej, bo nie jesteś więcej już w stanie. I mówisz cały czas, że masz gorszy dzień. Że do picia dzisiaj po prostu nie masz dobrego dnia. To też jest objaw uzależnienia. Nazywa się zmieniona tolerancja na alkohol. Najczęściej ona się zwiększa na początku. Mówię najczęściej, bo to wiadomo, że nigdy nie jest zero-jedynkowo i że zawsze tak będzie. W niektórych przypadkach może tak nie być. Może nie być tej zmiany w górę, tylko w dół od razu. Ale to rzadkie przypadki. Najczęściej jednak ten wzrost tolerancji następuje jako pierwszy. Wypijasz więcej niż kiedyś, wypijasz coraz więcej i się nie upijasz, albo upijasz się w mniejszym stopniu niż przedtem. A później nagle, nie wiadomo kiedy, następuje takie załamanie tego procesu i nie wypijasz już tyle. Upijasz się owszem, ale dużo mniejszą ilością. Także ta mocna głowa, ta umiejętność przetrzymania wszystkich przy piciu wcale nie jest też takim fajnym zjawiskiem. To też jest objaw uzależnienia od alkoholu. Dosyć trudny do wyłapania, ale zazwyczaj ludzie, którzy mieli mocną głowę, no o tym wiedzą. Bo przez jakiś czas mogli wśród znajomych chwalić się tym po prostu.